Witōm was, roztōmili ludkowie. Dzisiŏ piōntŏ czynść ślōnskigo słownika. Jak dycki, jo byda napoczynać zdanie, a wy sprōbujcie go dokōńczyć. Tōż zaczynōmy. Tyn garniec je przikryty deklym. Po deszczu na niebo wylazła bardzo piyknŏ dynga. A tyn bajtel puszczŏ dracha. A zaś tyn bajtel grŏ we fusbal. Ta małŏ frelka mŏ dzisiŏ geburstag, skuli tego dostała geszynk. Zaś Hildeczka dała starzikowi kwiŏtka, bo mŏ go we wielkij zocy. A starzik wrazi se te kwiŏtka do blumwazy. Bercik chce kupić Bernacie fajny geszynk, tōż idzie do sklepu, coby go ôbsztelować. Po placu skŏcze mały cilip abo ciōmpel. A zaś tyn wielki zwierz to je elefant. Tōż na dzisiŏ to tela. Piyknie wōm dziynkujã. Mōm nadzieja, żeście wiela z tego ôdgadli. A jak żeście ôdgadli, tōż naciśnijcie, eli mŏcie chyńć, ta przyciśniōnŏ ku gōrze gość. Dziynkujã piyknie.